Nie stawaj pomiędzy nami a księżniczką.
Jaką księżniczką? Ty jesteś księżniczką?
Eliko, to już koniec! Nie możesz wrócić! Po co uciekacie? Nie ma dokąd uciec!
Ten gość nie daje za wygraną. Mam nadzieję, że nie masz lęku wysokości.
Świątynia jest tam, pod drzewem.
Co wy, drzewo czcicie? Co ty robisz tam w górze?
Chwyć tam ten koniec i pchaj.
Co jest w świątyni?
Po prostu pchaj.
Jest tam jakieś złoto?
Chyba nikt nas nie goni, musimy się śpieszyć.
Skoro tu nie ma złota, to czemu to miejsce jest tak pilnie strzeżone?
To więzienie, w którym przebywa Aryman.
Aryman? <laughs> A Aryman? Wielki i zły Bóg ciemności? Zabija ludzi? Niszczy miasta? Straszy dzieci po nocy?
Jeśli nie chcesz zobaczyć śmierci wielu dzieci, pomóż mi naprawić to wszystko.
Gdzie jest Aryman?
Pod tą pieczęcią.
Dziękuję za pomoc w dotarciu tutaj. Ale teraz powinieneś już iść.
Mam tak po prostu...
Eliko!
Cofnij się. Zajmę się tym.
Nie mogę cię znów stracić.
Ojcze, nie! Błagam cię!
Ojcze?
Nie odbierzesz nam jej. Nie odbierzesz nam jej. Zostaw ją jej ludowi.
Nie! Ojcze, nie! Ojcze!
Wynośmy się stąd. No dalej. Potrzebujemy lepszego planu.
No!
To był zdecydowanie lepszy.
Musimy się stąd wydostać.
Pra...
Biegiem! Biegiem!
Kim oni są?
To żołnierze Arymana uwięzieni wraz z nim.
Tak? Wygląda na to, że się uwolnili.
Aryman ucieka! Ostrożnie! Dalej biegnij!
Oszalała?
Skacz!
Będziesz patrzeć na koniec świata.
Czy jeszcze jakiś twój krewny ma zamiar nas zabić? Czy tylko ojciec, który pragnie końca świata?
Myślisz, że tego chciałam?
I co teraz zrobimy? Zakładając, że wielki Bóg ciemności po prostu nas nie rozgniecie.
On się jeszcze nie wyzwolił. Nie tak prędko. Świątynia nadal musi mieć moc, aby go powstrzymać. Coś się stało z żyznymi polami. Jeśli się do nich dostaniemy, możliwe, że uda nam się zapobiec ucieczce Arymana.
Z czym się coś stało?
To miejsce stworzono, by więzić Arymana. Te obszary zasilają świątynię energią, a świątynia karmi drzewo. Musimy go powstrzymać.
Musimy się stąd wydostać.
Dobrze, uciekaj, ale i tak daleko nie uciekniesz.
A właśnie wracałem do domu. Miałem więcej złota niż można... Miałbym wino, kobiety. Miałbym takie grube dywany. A utknąłem tu ze wściekłym bóstwem i szaloną kobietą. Ach, no dobrze. To od czego zaczynamy? To co tam mamy do zrobienia?
Do tych żyznych pól się nie dostaniemy. Potrzebowalibyśmy... Zresztą to na razie niemożliwe. Musimy dotrzeć do tych czterech, a potem się zobaczy.
Niech ja dorwę tę oślicę. Takie grube dywany. Takie grube.